Grzesiek, a wyglądacie kanał Emma powraca. Dzisiaj Emma nie występuje. Przypominam tylko, że Emma to jest M siedemdziesiąt dwa, e, tak zwany Rusek, który teraz stoi w garażu, ma się dobrze. A e, uczę się jeździć właśnie e, tym oto Goldasem, którego nazwałem Bestia. E, mam już zrobione jakieś tysiąc sześćset kilometrów. Jak niektórzy z Was e, mieli okazję widzieć, były jakieś tam przygody silnikowe i tak dalej. E, to jest ogarnięte. Co zrobiłem z takich rzeczy ostatnio, <clears throat> żeby się lepiej jeździło? Oprócz tego, że wymieniłem e, amortyzator skrętu, to e, odchyliłem motocykl e, od kosza. Będzie jechała ciężarówka. I ciężarówka pojechała. Pojechała do elektrowni Porąbka na Górze Żar. Zdaje się, że to jest elektrownia Porąbka, bo właśnie tam byłem. W ogóle no, jestem w tej pięknej okolicy, jeżdżę sobie i to jest właśnie, e, to jest, to są okolice Żywca, e, Góry Żar. A więc odchyliłem motocykl od, e, od kosza e, i jeździ, jeździ się lepiej. No wiadomo, ciągle muszę się nauczyć tam brać zakręty w prawo, w lewo, dodawać, odejmować gazu, ale generalnie, generalnie jest fajnie. No i tak, z-, wypłukałem też silnik, zrobiłem taką płukankę. Mm, zdaje się, to było Moly Liquid, czy, czy jakoś tak. Zmieniłem też przednią oponę, ponieważ ta opona, nowa opona, którą założył poprzedni właściciel, niestety była troszkę za szeroka, była to sto trzydzieści pięć, e, i zmieniłem ją na sto dwadzieścia pięć, bo tamta opona jak pracowała, no to obcierała mi odpowiednio łby śrub, e, wahacza, e, no i był na niej już wytarty taki, taki ślad, zanim się zorientowałem. Zorientowałem się po tym śladzie, więc wymieniłem sobie tą oponę, że w przyszłym tygodniu, w czwartek, e, dwudziestego trzeciego maja, wybieram się na, e, na rotor, na Mazury. No to będzie fajna traska, bo mam tam jakieś pięćset pięćdziesiąt kilometrów. E, już się na to cieszę. No i być może z małżonką przejedziemy się do Rumunii na dwa motorki, mm, w tym też Goldas. E, no więc spadam dalej, e, jadę do Szczyrku, coś zjem. No i jest fajnie, jest, jest środa, a, a ja mam okazję właśnie, e, doświadczać takiej fajnej jazdy w fajnej pogodzie, także spadam dalej.